dwudziestego ósmego września w Kosieczynie odbyło się ostatnie zebranie sołeckie z, z zebrań takich dotyczących budżetu, przesunięć w budżecie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale również z planami budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Było to bardzo merytoryczne, rzeczowe spotkanie, też dzięki obecności, myślę, radnego pana Łukasza Szymańskiego, który zadawał merytoryczne pytania, jednocześnie deklarował pomoc w załatwieniu tych zadań i promowaniu ich w budżecie gminy. Oczywiście najważniejsze zadania w Kosieczynie, nie budzące jakichkolwiek tu sprzeciwu czy, czy wielkiej dyskusji, poza oczywiście głosami poparcia, to jest ulica Okrężna, na którą mamy już w zasadzie gotową dokumentację na wykonanie tej ulicy i będziemy ją zgłaszali, szukając środków zewnętrznych oczywiście na wykonanie tego zadania, jak również dokumentację i odtworzenie pozwolenia na budowę generalnie tego terenu sportowego, w którym ma również znaleźć miejsce swoje lokum Ochotnicza Straż Pożarna. Także to były te dwa główne przedsięwzięcia, które tu omawialiśmy, ale również kwestia ruchu na ulicy Małej. Także dziękuję tu mieszkańcom obecnym na tym zebraniu za właśnie taką merytoryczną dyskusję, taką jaka powinna być, z konkretnymi wnioskami, bez zbędnych dyskusji, jakichś tam y, złośliwości i wycieczek takich prywatnych, osobistych. Jesteśmy przy y, mostku tutaj na Kręcku, przy tym między mostkiem, drogą wojewódzką a ścieżką rowerową, y, czyli tu za moimi plecami wprost ma powstać takie miejsce obsługi rowerzystów, rowerów z możliwością. Jesteśmy przy y, mostku tutaj na Kręcku, przy tym między mostkiem, drogą wojewódzką a ścieżką rowerową, czyli tu za moimi plecami wprost ma powstać takie miejsce obsługi rowerzystów, rowerów z możliwo- ze stacją do naprawy rowerów, ale również z ławkami i takimi stojakami na, na rowery, gdzie będzie można odpocząć. Jesteśmy na jednej z dwóch inwestycji realizowanych w Zbąszynku y, wodno-kanalizacyjnych, tu właśnie na ulicy y, Kolejowej, jak również na ulicy Koszarowej, czyli podłączenie ekspedycji towarowej. Ekspedycja towarowa jest już podłączona, korzysta z wody i kanalizacji miejskiej bez użycia czy korzystania z sieci kolejowej. Droga również po tych wykopach została odtworzona. Tu natomiast pokazywaliśmy potrzebę poprawienia nawierzchni drogi na ulicy Kolejowej. Została ona poprawiona dosyć dobrze, jak również no, obecnie jest to etap płukania sieci, żeby można było też podłączyć już całkowicie pod wodę i kanalizację miejską. Mam nadzieję, że w tym tygodniu jeszcze zostanie to wykonane.
W ramach poprawy bezpieczeństwa w naszych obiektach należących do gminy, między innymi zmonitorowaliśmy już park na Placu Wolności. Teraz firma wykonuje monitoring naszych remiz strażackich, również usprawniając monitoring tam już istniejący, ale również poprawiając, zwiększając ilość kamer na zewnątrz, wokół naszych jednostek straży. Dodatkowo w Rogozińcu będzie zmonitorowany plac, ten rekreacyjny, który tam no, jest różnie utrzymywany, zaśmiecany, a w tym momencie będziemy mieli pełen monitoring.